Drodzy miłośnicy magii, z wielką radością przynosimy wam ekscytujące wieści ze świata czarodziejów. Ostatnio na oficjalnych kanałach społecznościowych H B O z pomocą intrygującej notki ogłoszono coś, na co wielu z was czekało od lat. Wielki powrót do uniwersum Harry'ego Pottera staje się rzeczywistością, a wśród zaproszonych do magicznej przygody pojawili się już nowi, utalentowani aktorzy. Znani z wspaniałych ekranizacji świata J. Rowling, serdecznie witamy Dominikę McLaughlina, który wcieli się w postać Harry'ego Pottera, oraz wspaniałą Arabellę Stanton, grającą Hermionę Granger. Również Alastair Stout będzie odgrywał Rona Weasleya, co bez wątpienia wzbudza ogromne emocje wśród fanów tej kultowej serii. Casting zaprosił do współpracy imponującą liczbę trzydziestu tysięcy aktorów, co świadczy o ogromnym zainteresowaniu i determinacji w znalezieniu tych idealnych dla ról. W tej fascynującej produkcji, która ma zrealizować ekranizację uznawanej za bestseller sagę fantasy, potwierdzono udział wielkich gwiazd. John Lithgow wcieli się w Albus Dumbledore, Janet M C T R zagra Minervę McGonagall, a Paapa Essiedu pojawi się jako Severus Snape. Nie zabraknie również Nicka Frosta, który zagra Rubena Hagrida oraz Luke'a Tallona, odgrywającego Quirinusa Quirrella, a także Paula Whitehouse'a w roli Argusa Filcha. To obsada, która z pewnością przyciągnie uwagę nie tylko zagorzałych fanów, ale także nowych widzów. Produkcja H B O zapowiada się na wierne odwzorowanie magii, którą wszyscy znają i kochają. Scenariusz napisała Francesca Gardiner, a za kamerą stanął Mark Mylod, reżyser, który zdobył uznanie dzięki swoim dziełom M. In. Sukcesja czy Gra o Tron. W tej nowej adaptacji Harry'ego Pottera ukażą się aż siedem sezonów, każdy z nich zrealizuje jedną z opowieści o młodym czarodzieju, który uczęszcza do znanej, tajemniczej szkoły czarodziejów w Hogwarcie. Z niecierpliwością czekamy na pierwsze informacje o premierze oraz dalszych szczegółach tej ekscytującej produkcji. To czas, aby ponownie zanurzyć się w znany świat magii, przygód i niezwykłych postaci, które przez lata dostarczały nam niezapomnianych emocji. Świat czarodziejów znów staje przed nami otworem, bądźcie czujni.